Siema, pozdro z K R L D, jesteśmy już w kantonie, w centrum. Dzisiaj idziemy z Adamem i ekipą na imprezę do konsulatu, jest trzeciego maja. Konsulatu polskiego. Teraz już jesteśmy w mieście, przeprowadzamy się do hotelu. Kebabik szybki. Damy kebabik z wieprzowinką na cienkim cieście. dwadzieścia pięć juanów. A, to jest kurczak, przepraszam. Kurczaka. Jak kebab. O kurde, aż się uwaliłem. A ponieważ idziemy na polonijną imprezę, to nie możemy wyglądać jak brudasy. Idziemy teraz kupić jakieś ciuchy. Tak, w takim centrum handlowym. Ja kupię sobie jakąś koszulę. No i jakieś spodnie. Trochę ba-, bardziej eleganckie. No. Idziemy? Kupiłem sobie porządne spodnie, ładną koszulę, żeby nie wyglądać jak dziad na imprezie. A tutaj wszystko sprzedają, naprawdę mają pełno ciuchów. Takie jak u nas, e, prawda, było jak na Stadion Dziesięciolecia, czy te, te domy towarowe pod Pałacem Kultury, no coś w tym stylu. Dużo podrób oczywiście. Uff. Typowa handlowa ulica w Chinach, strasznie głośno. Ciągle ktoś jedzie na rowerze, próbuje przejechać, samochody trąbią. Taki kontrolowany chaos. Już się przebraliśmy, nasze nowe ciuszki. No całkiem nieźle. No teraz na imprezę do konsulatu. Zobaczymy, czy uda się wynegocjować normalną cenę za przejazd. Koleś odjeżdża. Wreszcie się udało, kilka taryf nam odmówiło w ogóle przejazdu. Tu jest dużo korki, się nie chce. Już na miejscu. Mateusz już nas czeka. Hotel Four Seasons. Impreza polonijna będzie tutaj. Teraz prowadzą do sali. Impreza będzie w wynajętej sali tutaj bankietowej w hotelu. Ulala, ale ludzi. W środku. Pakiet teraz ruszył do barku. No, dużo, dużo ludzi przyszło. Zapowiada się naprawdę na elegancką imprezę.
Serdecznie witam dostojnych gości, którzy zechcieli zaszczycić nasze narodowe święto. Pana He Chongyou, wicegubernatora prowincji Guangdong, pana Luo Chun, wicedyrektora generalnego Kancelarii Spraw Zagranicznych prowincji Guangdong.
尊敬的斯考山克总领事，各位来宾、女士们、先生们，大家晚上好。举办的二零一六中国品牌商品博览展，积极搭建高。
Toasty wzniesione, polsko-chińska przyjaźń rośnie w siłę, my się zabieramy już za jedzenie, bo dużo smakołyków jest. No i mamy bufecik, kiełbaska, pierożki, trochę warzyw, mięsko, barbecue po kantońsku rewelacyjnie. Panowie, smacznego. Dziękuję za zaproszenie.
Nie ma sprawy. To nie my.
<laughs>
To nie my jesteśmy zapraszani.
No to już impreza tutaj Polonijna się kończy, zamknęli barek, to już jest znak, że trzeba uciekać. Zgasili też już prawie światła. Mateusz, fajnie było? Super. Było fajnie. Takich imprez w Tokio aż tylu nie ma. Na pewno nie na taką skalę. Są mniejsze w ambasadzie polskiej. To jest hint dla ambasady, że mnie częściej zapraszała, to ich pochwalę wtedy też. Tam Adam ogarnia w ogóle całą Polonię i im tłumaczy, co robić w Chinach, że prowadzi dobry biznes. Mi się udało nawet nawiązać kilka kontaktów biznesowych na temat Korei Północnej, co było miłym zaskoczeniem. Nawet byli jacyś fani. No proszę. I zaraz wracamy już do hotelu. To tyle na dziś. Zostawcie komentarz, zostawcie suba. Jutro już lecę do Japonii. Pokręcę się jeszcze przez jeden dzień po Kantonie. No i to będzie na tyle z tegorocznej wycieczki do Chin. Na razie.
I człowiek nie myśli sercem, tylko kieszenią. I to nie tylko jako osoba, tylko jako jeszcze rodzina, później i tak dalej, i tak dalej. Trzeba myśleć bardziej kieszenią.